Nie zakładaj działalności, jeśli o tym nie wiesz, bo właśnie możesz stracić nawet 2,5 tysiąca w pierwszym miesiącu. Jeżeli Twój księgowy założył działalność pod koniec miesiąca, na przykład 27 listopada, i mimo to, że Twoja firma działała tylko 3 dni, zapłacisz ZUS za cały miesiąc. I oczywiście pełną kwotę za księgowość. Gratulacje dla Twojego księgowego! Właśnie straciłeś 2,5 tysiąca złotych za jego błąd. Potem zaczyna się klasyk. Ulga na start 6 miesięcy. Mały ZUS 24 miesiące. I duży ZUS aż do końca działalności. I większość przedsiębiorców zostaje na nim na lata, bo nikt im nie powiedział, że można było tego legalnie uniknąć od początku. Wystarczy zmienić formę prowadzenia działalności i możesz zupełnie przestać płacić ZUS już od pierwszych miesięcy. Nasi klienci oszczędzają nawet 34 tysiące złotych rocznie. Chcesz wiedzieć jak? Napisz w komentarzu ZUS, a skontaktuję się z Tobą prywatnie i pokażę Ci, jak robić to legalnie i skutecznie.